Dziś jest ten dzień. Jadę po busa. No i dzień dobry. Właśnie odebrałem furę od blacharza. <clears throat> Ten sam człowiek także pomalował mi te części, które tutaj były wymieniane, te reparaturki, progi, kawałek błotnika. Tak się to przedstawia. Myślę, że jak na koszta, jakie poniosłem, wyszło całkiem nieźle. Całość kosztowała niespełna 4000. A dzisiaj wiadomo, troszkę popadało, także nie do końca może widać efekty, ale jest ok, w miarę jest ok. Jest zakonserwowana sprawa, zalane wszystko środkami konserwującymi. Podobno ma to wytrzymać jakiś czas. Auto stało prawie że 2 miesiące. Troszkę się przykurzyło. O. Muszę to najpierw odgruzować, żeby tym w ogóle gdzieś ruszyć. No ale w końcu jest. Jest. Wrócił do domu busik. No i dobra, troszeczkę odszczurzyłem to wnętrze z tego pyłu, z tego kurzu. Całkiem inaczej, teraz przyjemniej. Muszę jeszcze poustawiać webasto i tak dalej, bo akumulator oczywiście był odłączony. No cóż, dlaczego mówię, że mogę być zadowolony? No bo zakres prac się okazał trochę większy niż myślałem. Tutaj pod tym zderzakiem tylnym musiała zostać odtworzona całkowicie blacha. Te boczne takie fartuchy musiały być od nowa zrobione z jednej i z drugiej strony. To zostało zrobione, no i o ile w tym tutaj skończyło się na wymianie poszycia progu, to niestety nadkole trzeba było tutaj odtwarzać.
To samo z drugiej strony. Po zdjęciu progu okazało się, że nie ma tego wewnętrznego, także trzeba było to wszystko odbudować. No do tego klapka i tak dalej. Także no nie mając mocy przerobowych i, że tak powiem, warunków na to, żeby samemu grzebać przy tym, musiałem na kogoś postawić i wydaje mi się, że to w rozsądnych pieniądzach udało się zrobić. Zobaczymy, jak z jakością tej naprawy, jak to będzie się trzymało. A teraz misja, pierwsza misja po odebraniu busa. Mianowicie jest już listopad, wypadałoby zmienić kapcie. I taram! Zainwestowałem w nowe gumki. Są to wiele sezony marki goodride, czyli chińszczyzna. Rozmiar 215 na 65 16C, czyli wzmacniane do busów, żeby się już tam nikt nie czepiał. Ja teraz wrzucić na te koła i będziemy działać dalej. Także nie wiem, jak oceniacie tą naprawę blacharską, ale możecie w komentarzach napisać, czy to dużo, czy mało dałem za taki zakres pracy, jaki tam został poczyniony. Teraz zobaczymy, jak on zapali. Zapalił jak za dawnych czasów, chociaż blacharz mówił, że coś, jakaś sprężynka tu mu się zaświecała, coś tam. Czyli jednak prawda, że od stania samochody się psują. No zobaczymy, jak to dalej będzie. Dzisiaj pogoda taka nieciekawa. Ta, wspominałem już, że pogoda dzisiaj fatalna. Tak. Furka tak się prezentuje na nowych kapciach. Troszkę wyższy profil, także lepiej wypełnia nadkole. Poprzednie były na 55. Troszkę był to nieodpowiedni rozmiar jak na 16, 215. Tutaj się wszystko zgadza tak, jak jest zalecane przez producenta.